Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i teraz poruszymy temat, który w naszych mediach no nie jest poruszany, a chodzi tutaj o nadchodzący i praktycznie już nieuchronny upadek serwisu informacyjnego Dailywire prowadzonego przez Bena Shapiro. Pan Ben Shapiro w ostatnich latach kilkunastu robił dobrą robotę, gdyż gromił lewactwo swoim ciętym komentarzem, dobrymi polemikami. Ale ostatnio coś mu odbiło i zaczął, bo tutaj myślę leży problem w jego upadku. Nie to, że tam zwolnił paru ludzi, bo to jest następstwo. Zwolnił paru ludzi ze swojej firmy, bo to jest następstwo. Jego lojalność, gdyż jest obywatelem amerykańskim pochodzenia żydowskiego, ale jednak obywatelem amerykańskim urodzonym w Kalifornii, to jego lojalność od kiedy zaczęły się szaleństwa Bibiego w Gazie, który chce uniknąć sądu, przesunęła się zdecydowanie wobec Izraela. Nawet wielu żydowskich Amerykanów czy syjonistycznych chrześcijan nie jest tak ślepo zapatrzonych w Izrael jak pan Ben. No i tutaj zaczęły się kłótnie z ludźmi, którzy z nim współpracowali, gdyż nie każdy spostrzega te sprawy dziejące się na Bliskim Wschodzie jak pan Ben i też wielu podążających, wielu słuchaczy odeszło. Jeśli chcecie znać moje opinie na temat tego, co się ostatnio dzieje na Bliskim Wschodzie, to zapraszam do moich poprzednich filmików, gdyż się już na ten temat wypowiadałem nieraz. A wracając do problemów pana Bena, jest to klasyczny przykład, kiedy ludzie nie potrafią sobie poradzić z popularnością i zwycięża w nich pycha i arogancja. To się niestety stało także w przypadku pana Shapiro. No, z jednej strony szkoda, gdyż to był dobry komentator i polemista z lewactwem. Jego pszczoły medialne i platformy medialne miały dużo słuchaczy i wpływały na społeczeństwo. Niemniej jednak popełnił błąd w postaci przesuwania swojej lojalności do innego <laughs> państwa, które też tak naprawdę mu za wiele nie dało, gdyż nawet nie jest tam wspierany, ponieważ nie jest im potrzebny. Takich jak on mają w Izraelu na pęczki, więc po co kolejny, niech zostanie w Stanach. A jak nas głupio wspiera, to dobrze, my zyskamy, on straci. I tak się stało, cyniczne podejście polityczne i z firmy pana Bena pracowników odeszli niektórzy bardzo popularni, typu pani Candace Owens, ale dla mnie ich odejście nie jest przyczyną dziejącego się upadku Dailywire, tylko właśnie zacietrzewienie i ślepa proizraelskość pana Bena, który nie zwrócił uwagi, zwłaszcza wybory zeszłoroczne to pokazały prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, że Amerykanie w większości, nawet konserwatyści, chrześcijanie, czy nawet duża część ich Żydów amerykańskich nie chce już finansować pokoju na Ukrainie, dobrostanu państwa Izrael na Bliskim Wschodzie, czy finansować również kwestii na Dalekim Wschodzie, tylko zwyczajnie naciska już Europę. Najprawdopodobniej naciśnie też w najbliższym czasie mniej lub bardziej Izrael i też kraje dalekowschodnie, by wykupiły polisę ubezpieczeniową za swoje bezpieczeństwo u państwa amerykańskiego, co jest normalne. A poza tym Amerykanie dużo płacą za tak zwane bezpieczeństwo innych i są już tym zmęczeni. Dlatego tym bardziej, kiedy zaczęło się w październiku 2023 roku gotowanie w Gazie i pan Shapiro zwariował, zaczął się zachowywać jak wściekły szowinista izraelski, nie zaskarbił sobie sympatii słuchaczy oraz swoich pracowników. Dlatego tu widzimy, że legendarna żydowska mądrość i spryt coś nie zadziałała także w tym przypadku, jego firma będzie się zwijać. Myślę, że inni wyciągną wnioski z jego porażki i na prawicy będzie się działo lepiej. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.